Ostrzeżenie wstępne. To są rozważania spoilerowe. Lekko spoilerowe, ale zawsze. A, no i to nie jest recenzja, a raczej próba określenia, dlaczego Hobbit jest taki, jak jest i dlaczego mimo to kocham go niezwykle. A jeśli szukacie mojej w pełni wolnej od spoilerów recenzji Bitwy Pięciu Armii, to link w opisie na dole. Nie przedłużając wstępu, chcieliście, to macie. A więc Hobbit Trylogia. Abyśmy nie pogubili się całkiem w tych rozważaniach, podzieliłem je na cztery części. Oczekiwania, grupa docelowa, materiał źródłowy oraz odbiór osobisty. Zaczynamy oczywiście w punkcie pierwszym, czyli ding, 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 oczekiwania. Nie muszę wam nawet mówić, jak bardzo nasze nastawienie ma wpływ na odbiór dzieła. Czasem jakiś film, który oglądaliśmy w dzieciństwie, teraz się okazuje totalnie słaby, a czasem na odwrót. I wiem, co mówię, bo po pierwszym wyjściu z Władcy Pierścieni, pierwszej części, stwierdziłem, że to był nudny film. Wchodząc do kina wnosimy swoją głowę, od której odbija się wszystko to, co twórcy do nas przyszykowali. I przed tą głową możemy postawić taką niewidzialną ścianę naszych oczekiwań. I tym ta ściana jest grubsza, im bardziej dzieło pierwotne, które to oczekiwanie naprodukowało, jest nam bliższe sercu. A Władca takim dziełem zdecydowanie jest. Dlatego jak Peter Jackson powiedział, że przejmuje po Guillermo del Toro reżyserię Hobbita, to mnóstwo osób na całym świecie stwierdziło: super, będziemy mieli Władcę prequel. I te oczekiwania zostały mocno zawiedzione. Bo Władca to nie Hobbit, a Hobbit to nie Władca. Różnica jest ogromna i wygląda chociażby tak. Zresztą nie pierwszego Hobbita spotyka taki los. A nowe Gwiezdne Wojny? Hmm? Tym bardziej zjechane, bo tym większe były oczekiwania razy ilość lat, ile było trzeba czekać. Przyznam się szczerze, że ja kiedyś byłem hejterem nowej trylogii Star Warsów, a później popracowałem w przedszkolu. Te dzieciaki kochają te filmy, naprawdę. Dla nich słowo Stormtrooper jest mniej adekwatne niż klon i uwielbiają przygody młodego Anakina Skywalkera. Wtedy trochę mnie tak obiło po głowie, bo zrozumiałem, że to jest trylogia dla nowego widza, a nie dla mnie do końca. Oczywiście ja mogę dać się porwać na nowo świat Gwiezdnych Wojen, ale już nie przeżyję tego samego, co przeżyłem oglądając Nową Nadzieję, bo that's like in the past, man. Pozostaje mi bawić się z resztą dzieciaków albo narzekać na Jar Jara, o którym żaden z tych przedszkolaków nawet nie wspomniał. Kurde, ja tu hejtuję za niego film, a ten mi się podnieca jakimiś walkami na miecze świetlne? To już wolę być jak ten pięciolatek. A zresztą zróbmy taki eksperyment myślowy. Wyobraźmy sobie, że na początku powstałaby czwarta, piąta, szósta i siódma część Harry'ego Pottera. Potem po pięciu latach do kin wchodzi Harry Potter jak się zaczęło. Z premierą Kamienia Filozoficznego, oczywiście w reżyserii Chrisa Columbusa. Oczywiście efekty byłyby lepsze, ale klimat by pozostał ten sam. I co? Już widzę te rzesze fanów protestujące, że ktoś zniszczył i zinfantylizował ich im ukochane dzieło. A w takiej kolejności, jak to naprawdę powstało, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem?
Jakichś protestów wielkich to nie wywołuje. Oczywiście każdy ma swoją ulubioną część, ale nie ma jakichś pielgrzymek fanów z okazji tego, że Komnata Tajemnic jest za infantylna. Kontekst i oczekiwania. O to się rozchodzi. Dlatego jeżeli poszliśmy do kina na Hobbita, mając w głowie nowe przygody rodem z dwóch wież, to będziemy zawiedzeni. A różnica jest ogromna. Dlaczego? Pi, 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 pi. Bo punkt drugi. Ding! Grupa docelowa. Hobbit to film dla tych właśnie wspomnianych dzieci. Oczywiście podany w formie wielkiej epickiej opowieści, ale epickiej opowieści dla dzieci. I widać to gołym okiem, Peter się z tym w ogóle nie kryje i nawet zdjęcia do trylogii są tak pomyślane, aby ten zamysł zrealizować. Spójrzmy tylko na ujęcie z Shire, gdzie krasnoludy śpiewają pieśń. Niezależnie od ustawienia, każda twarz jest tutaj odpowiednio ładnie oświetlona i oczywiście niezależnie od pory dnia, wszyscy mają bajkowy backlight z tyłu. Oczywiście ten sielankowy wręcz klimat z części na część znika i to, co w niezwykłej przygodzie jest normą, w pustkowiu występuje już rzadziej, a w bitwie prawie w ogóle zanika, żeby pięknie i gładko przejść w realność zdjęć Władcy Pierścieni. Zresztą wszystko w tym filmie mówi nam o tej właśnie różnicy. Grima versus Alfrid, Gothmog versus Azog, gobliny z Władcy Pierścieni, a gobliny z Hobbita, kurde nawet klimat na piosenkach końcowych. Nawet posunąłbym się do stwierdzenia, że to właśnie dla dzieciaków zostały wprowadzone postacie z Władcy Pierścieni do Hobbita. Oczywiście dla mnie też fajnie było zobaczyć na nowo Legolasa i starszego Bilbo i Frodo i tak dalej, ale to młody widz, jak będzie oglądał na początku Hobbita, a później Władcy Pierścieni, to we Władcy przeżyje ten powrót do wcześniej poznanych postaci. Uuu, a jak się zdziwią, jak odkryją, że Saruman współpracuje z Sauronem? Albo kim jest obieży świat? Dlatego jak słyszę, gdy ktoś mówi, że Hobbit jest beznadziejny, bo infantylny i nie przypomina Władcy Pierścieni, to nóż mi się w kieszeni otwiera. Bo come on! Popatrzcie na te dzieciaki! Ten film ma ich mentalnie przygotować w świat Władcy Pierścieni, tak samo jak książka Hobbit miała nas w podstawówce mentalnie przygotować i tym, którym się spodobała, wciągnąć w świat Władcy Pierścieni, który był uff, o wiele grubszy. I przy książce będąc, przechodzimy do punktu trzeciego, czyli ding, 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 materiał źródłowy. Jak tylko usłyszałem, że Peter Jackson zamierza rozbić Hobbita na trzy części, stwierdziłem tak, książki nie powtarzam. Bo jeżeli on ma stworzyć z tego trzy filmy, a książka jest taka cieniutka, to na pewno mnóstwo rzeczy dołoży. I jak przeczytam książkę, a nie pamiętam jej z podstawówki, to będę w pewien sposób nastawiony. A chciałem bardzo zobaczyć, czy to, co Peter Jackson stworzył, trzyma się kupy i da się oglądać jako całość, bez świadomości, jak to było faktycznie przez Tolkiena napisane. I o ile niektóre rzeczy zdecydowanie wydały mi się wklejone, na przykład zajęcze sanki Radagasta, o tyle dziewięćdziesiąt procent zmian nie zauważyłem. A, dobra statystyka, szczególnie, że utwór pierwotny został tak mocno zmieniony. A dlaczego w ogóle zmiany? Przecież książka była taka fajna. Shut up, just shut up. Zdecydowanie znikający bez słowa Gandalf byłby zdecydowanie bardzo fajny. Abstrahując nawet od faktu, że jeżeli dobrze pamiętam, Tolkien nawet sam chciał jeszcze popracować nad Hobbitem, to przecież to jeszcze nie jest materiał na epicką opowieść. Chociażby z braku wyraźnie podkreślonych wątków pobocznych, przez co bardzo odczuwa się liniowość wyprawy krasnoludów. Nie po to czuwa nad tym jakiś wizjoner reżyser, aby blokować jego wizję.
Książka jest tworem, który interpretujesz sam. Film na podstawie książki jest interpretacją tej książki przez reżysera, a nie twoją własną. Dlatego nie dość, że literaturę trzeba pociąć, dostosować, skrócić, inaczej przedstawić, aby zmieścić w formie filmowej, to trzeba jeszcze okrasić wizją artystyczną. I oczywiście może wam się nie podobać albo nie przypaść do gustu, ale mi osobiście bardzo trudno mówić, że film jest beznadziejny, głupi, słaby, tylko dlatego, że nie jest taki, jak ja bym chciał, żeby był. To powiedziawszy, przejdźmy do punktu ostatniego, czyli odbiór osobisty. Pod moją recenzją bitwy padły pewne zarzuty. Po pierwsze, że nie jestem obiektywny, a po drugie, że celowo omijam pewne minusy. Po pierwsze, tak, nie jestem obiektywny, bo to jest moja recenzja. Nie praca naukowa, ale moje opinie, moje wrażenia. To drugie, wydaje mi się, że wytłumaczyłem już w recenzji bitwy, ale jeżeli niedostatecznie dobrze, to pozwólcie. To nie jest tak, że jestem głupi. Ba, ponieważ zdarza mi się często pracować przy postprodukcji, śmiem twierdzić, że mam nawet większe pole do popisu niż przeciętny polski widz, aby wyszukiwać i nazywać błędy. Nawet mógłbym stworzyć tabelkę ze wszystkimi ułomnościami każdej z części Hobbita. Są filmy, które dzięki czemuś więcej niż ta prosta do ocenienia warstwa techniczna, potrafią mnie na tyle wciągnąć w swoją historię, że niejednokrotnie uznaję je za kompletne i nawet nie staram się szukać ich minusów. Bo jeśli w takiej konfiguracji udało im się wciągnąć mnie tak głęboko w historię, że stałem się częścią opowieści, to nie wiem, czy moje wydaje mi się, że coś by było lepsze, nie sprawiłoby, że pozostałbym obok historii. Kumacie, to trochę tak jak z przyjaciółmi, prawda? To, że mają wady, nie oznacza, że są beznadziejnymi przyjaciółmi. Tak samo mam z niektórymi filmami. Jest ich niewiele, ale czasem się pojawiają. Władca Pierścieni, Gwiezdne Wojny, Hobbit, Matrix, Toy Story, Harry Potter, a nawet seriale Lost, Przyjaciele, Firefly oczywiście. To są takie dzieła, po których jest mi autentycznie smutno, że się skończyły. Tak mnie wciągają w swoją historię, że jak się kończą, czuję się tak, jakby moi przyjaciele wyjechali. Uwierzcie mi, można napisać książkę o błędach filmowych w Nowej Nadziei. Ale nie zmienia to faktu, że jak Luke Skywalker po raz pierwszy chwyta miecz świetlny, po plecach przechodzą mnie te same ciarki. Bam! I to jest właśnie moc kina, a nie jakieś festiwale czy nowe ścieżki kinematografii. Ten moment, kiedy stajesz się autentycznie częścią opowieści i uwierzysz we wszystko, co ci pokaże reżyser, nawet łamiącego prawa fizyki Legolasa. Tak wciągnął mnie Hobbit, ale rozumiem, że niektórych nie. Dlatego nie każę wam wszystkim kochać Hobbita. Ale proszę was, abyście zrozumieli takie osoby jak ja, które nie przeżyły w kinie tylko i wyłącznie pokazu obrazu i dźwięków, ale przeżyły przygodę. I jak zwykle, do następnego. Legolas. Strasznie w tył, ale trzyma się kupy. Ale to jest bez sensu. Przygady. Harry'ego Pottera. Hardego Portera. To fajnie, Maciuś.